Myśli i jaźń. W nawiązaniu do innych stanów świadomości należy jeszcze przeanalizować nasze wewnętrzne przeżycia, emocje, wspomnienia oraz wiedzę, którymi zarządzają nasze myśli i nasza jaźń. Czym więc są nasze myśli i nasza jaźń? Według zdobytej wiedzy na dzień dzisiejszy nasz mózg posiada dosyć złożoną strukturę. Poszczególne jego pokłady i elementy odpowiedzialne są za różne funkcje życiowe. Inne części odpowiedzialne są za mowę, wzrok, dotyk, węch, słuch, a inne za emocje, przeżycia, wspomnienia oraz za układ nerwowy. Również budowa mózgu, więc coś, co dziedziczymy w genach po przodkach, ma wpływ na naszą inteligencję, refleks oraz pamięć. Można zauważyć już na pierwszy rzut oka, że przypomina nam to budowę obecnych komputerów, gdzie poszczególne panele spełniają różne funkcje, a steruje tym wszystkim procesor. Jednak ów procesor sam nie wydaje poleceń i nie uaktywnia poszczególnych funkcji i zadań. Do tego potrzebny jest ktoś, kto wyda rozkaz i określi zadanie. Podobnie jest w każdym mózgu. Nasze receptory wszystkich zmysłów przekazują dane do procesora, który uaktywnia poszczególne funkcje. Można jednak podzielić te czynności na świadome i nieświadome. Nieświadome to te samoistne, wytworzone w procesie ewolucji, potrzebne do utrzymania biologicznego życia, czyli odpowiedzialne za oddychanie, krążenie, przemianę materii, regenerację organizmu i tym podobne. Natomiast świadome czynności czy emocje zależą wyłącznie od naszych myśli i woli. Można je również podzielić na fizyczne i duchowe. Fizyczne to takie, które pod wpływem receptorów zmysłów fizycznych określają nasze reakcje życiowe. Przykładem może być ból fizyczny lub strach przed nim, spowodowany pobudzeniem zmysłu dotyku, słuchu, wzroku czy smaku. Informacja z tych receptorów trafia do mózgu, gdzie są uruchamiane poszczególne panele mózgowe odpowiedzialne za ten obszar. Natomiast duchowe to takie, które pod wpływem stymulacji myślowych uruchamiają pokłady np. złości, litości, lęku, radości i tym podobnym.
Budowa wrodzona mózgu z kolei odpowiedzialna jest za pojemność poszczególnych paneli mózgowych oraz za inteligencję, szybkość reakcji i skojarzeń. Według naukowców badających mózg wpływ na jego funkcję ma ilość posiadanych rozgałęzień nerwowych w poszczególnych komórkach. Bardziej obrazując, jeśli wyobrazimy sobie drzewo, to im większa jest korona tego drzewa, czyli im więcej gałęzi, tym bardziej nasz mózg jest sprawny. Zatem mózg określa naszą inteligencję, pamięć i sprawność umysłową. Jednak jego budowa nie ma wpływu na naszą jaźń. Co to znaczy? To znaczy, że wszyscy jednakowo odczuwamy swoje istnienie i że nasza wola, czyli zarządca myśli, jest jednakowa u wszystkich. Przez całe życie gromadzimy w panelach mózgowych różne informacje. Przechowujemy w pamięci obrazy, słowa, wspomnienia, a także doświadczenia życiowe. Nasza wola kieruje do myśli polecenie uruchomienia poszczególnych paneli, które aktywują nasze zachowania i działania. Sami więc decydujemy o swoich postępowaniach w poszczególnych sytuacjach życiowych, a wrodzona budowa mózgu ma tylko wpływ na udolność tego procesu. Co ciekawe, należy tu poruszyć też temat podświadomości oraz elektryczności mózgu. Podczas głębokiego snu nasze receptory fizyczne odpoczywają, są częściowo wyłączone. Dlatego nie odczuwamy bólu podczas operacji. Również impulsy elektryczne mózgu są mniej aktywne i ograniczone tylko do podtrzymania funkcji życiowych. Dlatego nasza pamięć często też bywa częściowo odłączona i nie pamiętamy nic z tego okresu. Natomiast nasza jaźń nadal działa i jesteśmy wciąż świadomi istnienia. Szczególnie w hipnozie można to zaobserwować, gdzie człowiek będący w głębokim transie wspomina i przeżywa odległe w czasie wydarzenia, a także aktywuje podświadomość, w której ukryte są najgłębsze tajemnice jego istnienia, o których na jawie nie pamięta. Tak więc pamięć jest typową funkcją mózgu, która podczas głębokiego snu nie funkcjonuje normalnie, ale tylko częściowo lub tylko na poziomie podświadomości.
Stąd też niektórzy pamiętają swoje sny, a inni nie. Nasze myśli potrafią niesamowicie wpłynąć na nasze życie. Mogą spowodować smutek, wręcz nawet depresję, jak również wzniecić w nas wielką radość i humor. Myśli za pośrednictwem woli wpływają na nasze zachowanie i działanie. Mogą również aktywować wyobraźnię. Możemy wyobrażać sobie różne obrazy, nawet abstrakcyjne i niezwiązane z rzeczywistością ani wspomnieniami, jak również różne słowa, opowiadania, wiersze i wypowiedzi. Myślimy więc, mówiąc i oglądając wyobrażone obrazy. Co charakterystyczne, nie potrzebujemy do używania wyobraźni żadnych zmysłów. Dzieje się to w nas, w naszym duchu, czy jak to woli duszy. Możemy więc śnić na jawie i dosłownie. Czasami mamy wrażenie, że nasza jaźń jest tylko zarządcą naszego ciała, a czasem nawet czujemy się kimś innym niż w rzeczywistości jesteśmy. Przykładem mogą być różne orientacje seksualne i osobowościowe. Ktoś jest kobietą, a czuje się mężczyzną i tym podobnie. Myśli również mają wpływ na nasz popęd seksualny oraz uczucie głodu czy pragnienia. Często zmieniając temat myśli, zmieniamy swoje pragnienia, podniecenia i tym podobne. Nasze myśli mają również ogromny wpływ na wiarę. Mówi się, że wiara czyni cuda. Jeżeli pomyślimy, że coś jest możliwe do zrealizowania oraz w to uwierzymy, to prawdopodobieństwo osiągnięcia celu jest prawie pewne. Dlatego też nasza wola i myśli mają również ogromny wpływ na osobowość, wartości, dążenia. Określają, kim jesteśmy i jak nas postrzegają inni. To właśnie nasza jaźń i myśli prowadzą przez życie, a nasze ciało jest tylko narzędziem i powłoką do istnienia w tej rzeczywistości. I mimo że obserwujemy, jak ta powłoka zmienia się i starzeje, to nasza jaźń wciąż trwa i oprócz gromadzenia mądrości życiowych z doświadczeń wciąż jest młoda i pełna życia.
Ewenementem i potwierdzeniem niezależności naszej jaźni jest sytuacja, gdy człowiek nie ma mózgu. Może to wydawać się dziwne i niemożliwe, jednak są takie przypadki na świecie. Wystarczy wpisać w internet człowiek bez mózgu. Okazuje się także, że nie jest to odosobniony przypadek. Nie mówi się jednak o tym ze względu na zachowanie anonimowości tych ludzi, aby ich chronić przed ośmieszaniem oraz ze względu na pewną bezradność nauki co do tych przypadków. Jednak tu wyraźnie widać, że brak mózgu, a więc wszystkich tych obszarów, o których mówi nauka, wcale nie powoduje braku świadomości. Wręcz przeciwnie. Ludzie ci normalnie żyją, mają rodziny i normalnie funkcjonują. Nie mówimy tu oczywiście o przypadkach, w których mamy do czynienia np. z wodogłowiem czy innymi schorzeniami. Czasem w wyniku wypadku ludzie też tracą część mózgu. Jednak z czasem pozostała część przejmuje funkcje życiowe od części brakującej, jak twierdzą neurolodzy. Jednak w przypadku braku mózgu lub przy istnieniu tylko jego fragmentarycznych części jest to niemożliwe. W kolejnych odcinkach ukażemy wnioski z badań holenderskich neurologów i nie tylko z badań, które prowadzili przez ponad 20 lat na mózgach ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną i doświadczyli życia po śmierci. Serdecznie zapraszam. Zapraszam do modlitwy. Poprowadź mnie, Boże, w Trójcy Jedyny, drogą najlepszą z możliwych. Tobie ufam i cały jestem Twój. Ty wszystko wiesz i rozumiesz. Wiesz, kiedy upadam i czego pragnę. Wiesz, kiedy żałuję, a kiedy błądzę. A mimo to zawsze kochasz. Jesteś ze mną w każdej chwili. Dlatego wielbię Cię, Panie, i Tobie powierzam mą drogę.